Dzień dobry kolejnego dnia o godzinie. Dzień dobry.
Dzień dobry. O 14.
Dzień dobry kolejnego dnia. To tutaj, moi drodzy, w sezonie za jedną noc trzeba zapłacić od 1000 euro wzwyż. Na cztery spusty wszystko pozamykane. Biedota nie może tam wchodzić. Dla każdego, kto lubi wodę, coś tutaj się znajdzie, a nawet i dla wędkarzy. Ale teraz skupiamy się na tych słynnych, dzikich parkingach na samej plaży. Dzień dobry kolejnego dnia o godzinie. Dzień dobry.
Dzień dobry. O 14.
Dzień dobry kolejnego dnia o 13:44. Dokładnie taką mamy teraz godzinę. Czemu tak późno i co się działo?
Bo mój Michał leżał w łóżku i nic nie robił.
To jest wersja nieoficjalna, a oficjalna jest taka, że najpierw mieliśmy od rana gości dzisiaj. Nie pokazywaliśmy wam ich, bo nie każdy chce występować przed kamerą. Nawet w sumie chyba o to nie zapytaliśmy. Ale było to kameralne spotkanie Polaków, którzy spotkali się na górze w Czarnogórze. <laughs> Tak można by to powiedzieć. Była kawka, były ciastka i pogaduszki o przygodach i też plusach i minusach podróżowania van life'u, nazywajmy to jak chcemy. Teraz pogoda się niestety zepsuła, ale my już opuszczamy to miejsce, opuszczamy te bunkry, no i też te piękne plaże, które wczoraj mieliśmy okazję zobaczyć. Dzisiaj udajemy się pewnie pod miasto, które będziemy zwiedzać jutro, no bo jeśli pogoda się nie poprawi, to jutro zawitamy na świętego Stefana. To tam właśnie piękne zdjęcia, które można znaleźć w internecie, wpisując właśnie co chociażby zobaczyć w Czarnogórze. Po drodze może jeszcze dwa miejsca zobaczymy, ale wszystko zależy od tego, czy znajdziemy miejsce parkingowe. Jeśli nie, to będziemy je odpuszczać i kierować się dalej, bo docelowo, jak już też wiecie, w sobotę chcielibyśmy być w Albanii. Zatrzymaliśmy się tutaj, żeby pokazać Wam wysepkę świętego Stefana, Sveti Stefan, tak chyba to mówi się po czarnogórsku. To tak naprawdę wyspa, na której znajdują się najbardziej luksusowe hotele, apartamenty i wille prywatne. To tutaj, moi drodzy, w sezonie za jedną noc trzeba zapłacić od 1000 euro wzwyż. A żeby wejść do jednej z dwóch restauracji, trzeba zarezerwować stolik za 100 euro. A jeśli chcecie tam po prostu wejść i pozwiedzać tą małą wysepkę, to w sezonie musicie zapłacić 20 euro i z przewodnikiem przez 45 minut będziecie sobie po niej szli. My jutro tam pójdziemy, mieliśmy być tutaj nawet dzisiaj, ale no, troszeczkę się pozmieniały plany przez nasze wizyty i rozmowy, ale było warto rozmawiać z innymi podróżnikami i wymieniać się doświadczeniem.
Ale spróbujemy tam jutro wejść i powiemy Wam, czy się da, bo ponoć po sezonie też trzeba wynajmować przewodnika. Z ciekawostek o tym miejscu to mogę Wam powiedzieć, że ta wysepka powstała około XV wieku i na początku była to ufortyfikowana rybacka wioska. Później hotel, w którym między innymi gościła Marilyn Monroe, ale potem, kiedy Jugosławia się rozpadła, mocno ta część podupadła. Na szczęście inwestor pojawił się, Aman, z tego co gdzieś tam mi się kojarzy, jak doczytywałem, wykupił całą tą wyspę, odrestaurował, odremontował i dzisiaj właśnie w takiej okazałości można podziwiać średniowieczne budowle. Są tam też trzy plaże, więc warto, można z nich tam skorzystać, jeśli już na chwilę wejdziecie, ale tak jak mówię, ogólnie jest to całkowicie niedostępna wyspa dla ludzi szarych. Czasem nawet w sezonie jest całkowicie rezerwowana i wtedy tylko gwiazdy, celebryci i najważniejsze osoby w państwie właśnie tam sobie przebywają. Rzućcie jeszcze szybko okiem, a jutro pewnie, kiedy podejdziemy sobie pod te mury, to pokażemy Wam też, jak wygląda najbliższa okolica. Zaparkowaliśmy szybko na innej miejscówce niż planowaliśmy, bo chcieliśmy zdążyć na zachód, ale chyba nie zdążymy, bo <laughs> mamy pewne przeszkody. Most tam zabrali. W ogóle bardzo dużo tu jest takich opuszczonych miejsc. Tak jakby tamte hotele, tutaj jakiś kolejny resort. Wjechaliśmy sobie tak na szybko na taki parking, trochę taki straszny. Czekajcie, przejdę. Będę patrzył pod nogi, bo szczerze nie chciałbym tutaj wpaść. Dobra, jestem. No, tam też jakiś opuszczony budynek. A teraz tutaj. I co, jest przejście? No, niestety nie dojdziemy, a zachód mamy za tą wysepką.
To musimy iść w koło.
Trzeba chyba iść dookoła, no. Straszny bałagan tutaj przy okazji. Ale nie przejdziemy, bo tam też nie przejdziemy. No musimy się cofnąć. Także zachodu Wam dzisiaj raczej nie pokażemy. Ale nic straconego. Jutro też ma być bezchmurne niebo. To wtedy Wam to pokażemy. A teraz krótka przechadzka przez takie oto uszkodzone mosty.
A jednak wam nagram. Prywatna parcela. Tam jak widzicie wszystko poniszczone. Tam kawałek jednak ktoś tam może mieszka. Pali się światło, a my tutaj grzecznie na płytkach. Obok samochód. No i tak sobie zaparkowaliśmy. A tutaj już droga, ta główna, <clears throat> która prowadzi de facto do Albanii. Spróbujemy to dookoła jeszcze obejść. I może coś ładnego uda nam się dzisiaj dla Was nagrać. Niestety nie zdążyliśmy, ale jutro też Wam pokażemy tą zatoczkę, bo jest bardzo, bardzo piękna plaża. Piękne tutaj resorty, apartamentowce, w okolicy jakieś skałki. Fajnie to wygląda. Kłóci się tutaj ta nowoczesność z takim, powiedziałbym, naszym dawnym PRL-em, bo są budynki ładne, są brzydkie, dużo śmieci, pomimo że co chwilę jest kosz. Tego też do końca nie mogę zrozumieć. Poza tym bardzo fajny klimacik. Akurat tutaj ten cypelek przed tym świętym Stefanem robi mega robotę, ale niestety, zobaczcie, godzina 16:35, a tutaj można powiedzieć już goodbye. <laughs> Trzeba wracać do przyczepy i szykować się do wieczora. Witajcie prawie w południe. Dzisiaj pomimo pięknej pogody za oknem musieliśmy zrobić kilka rzeczy. Po pierwsze popracować, po drugie doładować akumulatory, bo praktycznie było na zero. Ta wizja ładowania z samochodu przyczepy jest fajna, kiedy tak jak w Skandynawii pokonuje się kilkaset kilometrów dziennie, czyli w samochodzie spędza się prawie cały dzień. Tutaj wbrew pozorom te odległości są zdecydowanie mniejsze, 50, 60, no do 100 kilometrów. Tyle mniej więcej przejeżdżamy w ciągu dnia i później już jesteśmy na docelowym miejscu. Jedno z chyba najbardziej brudnych miejsc, w jakich mieliśmy okazję spędzić noc, ale jakże piękna tam, zobaczcie, jest plaża. I żal takich miejsc. Ja nie do końca mogę to wszystko zrozumieć, dlaczego tak dużo tutaj też w Czarnogórze jest takich opuszczonych ośrodków wypoczynkowych. Tutaj naprawdę bardzo, bardzo duży kompleks, a obok piękne apartamentowce, równie piękne plaże, hotele, co dusza tylko zapragnie. Podłączamy przyczepę, przejedziemy dosłownie kawałek, żeby właśnie wyjechać zza drzew i niech jeszcze troszeczkę słoneczko poładuje nam te akumulatory, chociaż wepchnęliśmy przez 4 godziny na agregacie prawie 60 amper, więc jest dobrze. W tej chwili skupiamy się na tym, żeby pozwiedzać najbliższą okolicę i udamy się na to największe tutaj jezioro graniczące z Czarnogórą i Albanią.
A jutro już witamy w Albanii. Jeśli jesteście ciekawi, co się wydarzy, zostańcie dalej razem z nami. No to czas teraz wyjechać. Jest tutaj małe wyzwanie, bo jak widzicie, ta droga no jest tutaj w dosyć kiepskim stanie. Ale spróbujemy tutaj tym paskiem. Zaraz to wszystko zobaczycie, czy się udało. Tutaj w ogóle w sezonie jest parking. Nie wiem, kto go obsługuje, ale tak myślę, że może jacyś tutaj, nie wiem, bezdomni, którzy gdzieś tu przebywają, bo gdzieś tam w komentarzach jest informacja, że jacyś bezdomni tutaj mieszkają, kiedy jest ciepło. No i pewnie tutaj wtedy jakieś tam opłaty za te miejsca parkingowe pobierają. Teraz to wszystko jest bezpłatne. Wyjeżdżamy. Udało się wyjechać. Jak widzieliście, nie było to najprostsze, bo aż koła buksowały. No ale najważniejsze, że się udało. Teraz stanęliśmy sobie tutaj przy drodze i będziemy schodzić w dół do pierwszej miejscowości, którą chcemy zobaczyć my i którą chcemy pokazać Wam. Więc ruszamy na plażę. Pogoda dopisuje, słoneczko grzeje. Tego nam właśnie potrzeba. To tak prezentuje się plaża. Najbliższa koło naszego <laughs> wczorajszego troszeczkę obskurnego resortu. Ale tutaj już taki mega fajny resort. Widać potężną inwestycję. Wszystkie okna skierowane w stronę Adriatyku. Klimatyczna plaża, trzeba to naprawdę oddać, że warto, myślę, w takie miejsca przyjeżdżać. Pytanie, jak tutaj jest cenowo, czy patrząc na ceny paliwa czy produktów w sklepach, niewiele różni się tutaj od ceny w Chorwacji. Więc pytanie jest takie, czy jest sens nadkładać te kilometry, stresować się tymi kierowcami. No nie wiem, ciężko mi się odnieść. Trzeba by to pewnie w sezonie porównać te warunki i ten poziom usług tutaj, a w Chorwacji, chociaż gdzieś tam w internecie jakieś tam napomknięcie było, że te ceny już praktycznie są takie same. Na pewno różnica jest taka, że no tutaj już piaszczysta plaża, takich w Chorwacji na pewno brakuje. Tutaj widzieliśmy ich na pewno zdecydowanie więcej, chociaż te plaże tutaj są stosunkowo małe. Ale zobaczcie, jak moglibyście w czasie sezonu tutaj sobie pływać. Jakieś skałki, takie domki już przy samym brzegu.
No wygląda to bardzo, bardzo klimatycznie. Co chciałem jeszcze dodać, woda jest cieplejsza niż temperatura powietrza. Naprawdę zastanawiamy się, <laughs> czy gdyby tutaj nie wziąć ze sobą stroju i się po prostu wykąpać, bo jest naprawdę mega piękna plaża. Jeszcze zrobię to dla Was, ale powiem Wam, że tak temperaturowo, no Bałtyk jest zimniejszy latem. Naprawdę. Super sprawa. Piękna zatoczka. Zobaczmy, co przyniesie dalsza część tego dnia. Zostawiamy na chwilę naszą platynkę i zapraszamy Was na przejażdżkę w góry po wodę. Włączymy timelapsa i zobaczcie, jak tutaj jest hardkorowo. Skoro już tak wysoko wjechaliśmy, to teraz rzućcie sobie okiem, jak wygląda ta wyspa hotelowa świętego Stefana z tej perspektywy. A co by nie powiedzieć, robi to faktycznie mega robotę. Korzystając z okazji, że jesteśmy rozszczepieni, wjechaliśmy do świętego Stefana. Parking tutaj na samym dole kosztuje 2 euro za samochód, 1 za motor, a 7 euro za kampera. Nie wolno tutaj zjeżdżać przyczepami, jest znak, który zakazuje wjazdu przyczepami, tak mniej więcej w połowie tej miejscowości. Więc dobrze, że się rozszczepiliśmy, chociaż zjazd nie jest jakiś skomplikowany, jest on rozłożony i można powiedzieć, że bardzo delikatny. Tak prezentuje się plaża, zdecydowanie gorsza od poprzedniej, bo tylko kamienie, ale woda równie przejrzysta i piękna. Podejdźmy tam i zobaczmy, czy da się wejść, chociaż z tego, co doczytaliśmy, nie. Nawet poza sezonem trzeba tutaj iść z przewodnikiem i zapłacić kasę, żeby móc zobaczyć tą wyspę dla bogaczy.
Jak możecie zobaczyć, zamknięte na kłódkę, na 4 spusty, nawet kamera nie przejdzie. <laughs> O, czekajcie tu. Tylko żeby nie spadła, bo już jej nie wyciągnę. <laughs> Dobra. Na 4 spusty wszystko pozamykane. Biedota nie może tam wchodzić. Tylko dla bogaczy. No a tak ta mieścinka wygląda właśnie z perspektywy tej małej wysepki. Przejdziemy się jeszcze tutaj po najbliższej okolicy. Wrócimy po nasz domek i ruszymy w kolejną podróż. Tym razem zobaczyć największe jezioro w Czarnogórze, ale i też zarazem w Albanii. 5 euro. Tyle trzeba zapłacić, żeby przejechać przez ten tunel, który mogliście zobaczyć w skrócie na timelapsie. To faktycznie jeden z dłuższych tuneli, którym jechaliśmy. Chociaż gdyby pomyśleć o Norwegii, to chyba tam były spokojnie dłuższe i darmowe. Tutaj nie dosyć, że wentylacja bardzo słaba, trzeba było pozamykać możliwie wydmuch, bo same spaliny, aż człowiek się dusi, no to jeszcze każą za to płacić. No ale tak to już jest. Jeszcze jakieś 20 km i powinniśmy być nad jeziorem, na którym docelowo dzisiaj też będziemy nocować, a jutro z samego rana szybkie przedostanie się do Albanii. Witajcie nad Jeziorem Szkoderskim, największym na Półwyspie Bałkańskim. Ciężko powiedzieć, jaki jest jego obszar, dlatego że woda pomiędzy okresami zimowymi, jesiennymi, wiosennymi a letnimi różni się od 300 Kilometrów kwadratowych do nawet 600 kilometrów kwadratowych. Poziom wody potrafi zmieniać się nawet o 6 metrów w ciągu zaledwie kilku tygodni. Domy, które są budowane tutaj w okolicy tego jeziora, często są właśnie na balach, bo ten poziom latem jest bardzo niski, a później, kiedy tej wody przybywa, czy to na jesień, czy to po roztopach, jest zdecydowanie więcej. Co jeszcze można dodać, to tutaj na obszarze tego jeziora można spotkać aż 300 różnych gatunków ptaków. To naprawdę spora część w ogóle wszystkich występujących w Europie. To tutaj te wędrówki ptaków też się właśnie w tych okresach odbywają. Najwięcej wrzesień, październik. Jest tutaj dużo rzeczy do obejrzenia. Są różne ruiny, są różne dodatkowe atrakcje. Jednak najlepiej to jezioro zwiedzać właśnie łodziami. Są łodzie i takie imprezowe, i są łodzie pięknie drewniane, i są zwykłe łodzie, czy też kajaki, bo taką formę sportu tutaj też można uprawiać. Dla każdego, kto lubi wodę, coś tutaj się znajdzie, a nawet i dla wędkarzy, bo z nielicznych informacji można wyczytać, że w tych wodach złapać można karpia o wadze do 40 kg. I to nie są legendy, tylko prawdziwe historie, o których możecie przeczytać w internecie. Więc jeśli ktoś lubi słodką wodę i lubi zmieniający się mikroklimat, to tutaj nad to jezioro na granicy Czarnogóry i Albanii powinien przyjechać. To nagranie będzie telefonem, bo ładuje się GoPro i zapomniałem zabrać. Tutaj mieliśmy zjechać na dół na ten parking i spać nad samym jeziorem, ale niestety nie damy rady, bo jest za stromy wjazd, duże głazy na drodze, które powodują, że moglibyśmy gdzieś tam przytrzeć, więc pokażę Wam tylko, jak wyglądałaby nasza okolica, gdybyśmy właśnie tutaj nocowali, ale będziemy dosłownie 100-150 metrów na górze i jak będziemy chcieli, zawsze będziemy mogli się tutaj przejść. Zresztą obecny poziom jeziora jest na tyle wysoki, że to miejsce de facto jest teraz pod wodą. No to rzućcie jeszcze okiem na okolice. Jest jakaś wieżyczka widokowa. Ładnie to wygląda. Tam sobie łowią rybki. A tak to wszystko się tutaj prezentuje.
A tutaj chyba było jakieś wielkie gniazdo pszczół albo szerszeni. Ale albo ktoś to zniszczył, albo się po prostu na zimę stąd wyniosły. Witajcie. Trochę się podziało od naszego ostatniego połączenia, tak to nazwijmy, bo szukaliśmy jeszcze noclegu w tej Czarnogórze, nad tym jeziorem, ale sami widzieliście, tam problem był, żeby wjechać na dół, potem kolejne parkingi okazywały się albo zamknięte całkowicie, albo po prostu nie nadające się do tego, żeby tam stanąć z przyczepą. No i tak jechaliśmy, jechaliśmy, było bardzo blisko do granicy. No i do tej granicy z Albanią dojechaliśmy. Szybka decyzja, nie czekamy, wjeżdżamy. Przeprawa w sumie przez dłużej wyjeżdżaliśmy z Czarnogóry niż wjeżdżaliśmy do Albanii. Tutaj naprawdę bezproblemowo, szybka kontrola dokumentów i mogliśmy wjechać. Następnie szybko udaliśmy się do sklepu, gdzie kupiliśmy sobie internet. Mamy już go. 100 giga kosztuje 2900 leków, to około 29 euro. Tak można to przeliczyć. Na razie internet jest kiepski, ale o tym pisali w internecie. Trzeba sobie zdać też sprawę, że Albańczyków jest niecałe 3 miliony, 2800 bodajże w tej chwili. No i ta infrastruktura tutaj no nie jest na najwyższym poziomie, ale jest cały czas mimo wszystko rozwijana, a Vodafone właśnie ma najlepszą ofertę 100 giga w tej cenie na 21 dni. Taki turystyczny pakiet, ale też musicie podpisać dokumenty. Tak tutaj wszystko jest, wiecie, <laughs> porządnie zrobione, tak to nazwijmy. Ale bardzo uprzejmi ludzie, bezproblemowi, zarówno na granicy, jak i w sklepie. No i docieramy potem tutaj. Docieramy na, w sumie pierwszy parking się nie nadawał, bo jak widzicie nawet i tutaj jest dosyć dużo wody, teren podmokły. Normalnie tam można parkować aż do samego końca, do tych oznaczeń. No i tam się okazało, że nie damy rady zaparkować, więc zaczęliśmy szukać innego miejsca i zobaczyłem, że naprzeciwko kempingu jest parking. No i tak na ten parking dojechaliśmy. Brama jedna była uchylona, więc pozwoliliśmy sobie wjechać. Było już ciemno, wiecie, ale no nie minęło z pół godziny, przyjechał samochód. Puka nam do przyczepy. No i mówi, że teren jest prywatny. No to się pytamy, czy możemy zostać, czy musimy odjechać, czy musimy zapłacić. Pan naprawdę bezproblemowy mówi, że nic nie płaćcie, zostańcie sobie tutaj ile chcecie. I no przesympatyczny, naprawdę. Trochę po tej Czarnogórze zaczynamy odżywać, jeśli chodzi o dobroć i tą taką ludzką naturę ludzi, tak bym to określił.
No i w każdym razie zostaliśmy sobie tutaj. Noc przebiegła bezproblemowo. Tutaj rano przyjeżdżają ludzie, bo to jest taki, mówię, resort, kemping duży, ale on jest nieczynny. Bo pytałem od razu tego pana, czy tutaj można wjechać. Mówi, że nie, tutaj jest zamknięte, ale tutaj możemy sobie stać. Podsumowując, witamy w Albanii, kolejnym kraju naszej podróży. To stąd będziemy wracać samolotem do Polski i potem wracać z powrotem do naszego zestawu, żeby móc dalej kontynuować powrót. Ale teraz skupiamy się na tych słynnych, dzikich parkingach na samej plaży, bo to właśnie w Albanii jest to dozwolone i to tutaj możecie stanąć bezpośrednio przy Adriatyku, czy też na południu przy Morzu Jońskim. Tyle słowem wstępu i do zobaczenia w kolejnych ujęciach.